Już pod koniec dziewiętnastego wieku w Bielsku powstała miejska elektrownia, a po ulicach miasta zaczął jeździć tramwaj elektryczny. Mało kto jednak zdaje sobie sprawę, że na początku marca tysiąc dziewięćset czternastego roku w Bielsku pojawił się pomysł powszechnej elektryfikacji. Nie tylko dotyczył on obu miast, to jest Bielska i Białej, ale także całego regionu.
Mało kto o tym pamięta, że pierwszego marca tysiąc dziewięćset czternastego roku w hotelu Kaiserhof, czyli dzisiejszym hotelu Prezydent, odbyło się wielkie spotkanie akcjonariuszy, którzy planowali przygotowanie wielkiej ele-, elektryfikacji. Oni, tam zebrani na tej, e, sali w liczbie dwustu osób, powołali specjalne towarzystwo, które rozkupiło akcje na to, ażeby zelektryfikować. Co jest ważne w tym wypadku? Oczywiście, jeżeli chodzi o elektrownię miejską, ona działała już tutaj od ponad piętnastu lat na terenie, e, Bielska i dostarczała prąd głównie do fabryk i do bogatych domów fabrykantów. Natomiast tu była prawdziwa rewolucja. No to proszę sobie wyobrazić, że gwarectwo, e, Silesia z Czechowic zaproponowało stworzenie takiej elektrowni o takiej mocy, które dostarczyłoby prąd nie tylko do obu miast, ale również do osiemnastu gmin, do każdego domu, który by się tam znajdował. Czyli, e, to, co stało się u nas w ramach pl-, planu pięcioletniego po drugiej wojnie światowej, mielibyśmy tak na dobrą sprawę już gdzieś w roku tysiąc dziewięćset piętnastym. Oczywiście mielibyśmy to pod warunkiem, że nie wybuchłaby pierwsza wojna światowa i to jest jeden z wielu elementów, który pokazuje, że, e, Franciszek Józef, który jest przedstawiany jako taki miłościwy i dobrze panujący nam cesarz, jednak przyczynił się również do tego, ażeby wybuchła pierwsza wojna światowa i wiele pomysłów, które tutaj były na rozwój tego miasta, rozwój tej, tej okolicy, zostały całkowicie zaprzepaszczone. A bielszczanie mają powód do du-, powodów do dumy bardzo wiele. Wspomnijmy o, tylko o, to, o tym, że jeżeli ch-, wszystko, co jest związane z prądem, że, e, zarówno, e, tramwaj elektryczny, który jeździł po Bielsku, jeździł dużo wcześniej niż w Wiedniu, który tramwaj był ciągnięty jeszcze przez, e, konie. E, przypomnijmy, że Teatr Pols, Teatr Miejski w Bielsku został wybudowany i od razu została z nim zrobiona instalacja elektryczna, pomimo tego, że nie było elektrowni miejskiej. I teraz mamy kolejny przykład na to, że Bielsko jest w czołówce nie tylko miast Austrii, ale w ogóle Europy, bowiem ten pomysł, który był, był pi-, pionierskim pomysłem i jedynym na taką skalę.
Jeżeli do pomysłu powszechnej elektryfikacji dołączymy także plany budowy elektrowni wodnej w Porąbce, które pojawiły się już w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, oraz budowę nowoczesnej linii kolejowej z Żywca poprzez Porąbkę i Kęty do Oświęcimia, widzimy, jak wiele różnych inicjatyw, które pojawiły się przed pierwszą wojną światową, wybuch tejże wojny zniweczył.
Elektrownię w Porąbce oddano do użytku w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Powszechną elektryfikację regionu zrealizowano dopiero po drugiej wojnie światowej. Linia łącząca Żywiec z Oświęcimiem do dzisiaj nie powstała. Jak wyglądałby dziś nasz region, gdyby te przedsięwzięcia zostały wtedy zrealizowane? Nie dowiemy się nigdy. Wiadomo tylko, że plany te zarzucono, gdy pieniądze na nie przeznaczone ostatecznie postanowiono przekazać na budowę nowych armat.